No, dzień dobry, no więc dzisiaj, jeżeli oberwę, znaczy będę miał jednego misa, to wideo się będzie kończyło. No więc myślę, że to będzie krótkie, ponieważ challenge będzie polega na tym, że będziemy przechodzili coś na hardzie. Spróbuję zrobić to na hardzie. Coś czuję, że zginę w pierwszej rundzie. Dobra, zobaczmy. Ale zginę. O jest, tu już będzie mis. A, no.